Witam was zaś w mojej małej kuchni. Sezon na dynie już sie zacōn i jŏ mōm dzisiej dla wŏs, no, recepta na pysznõ zupa krem z dyni. Troszka tam jã urozmaiciłach, ale je bardzo dobro, bardzo pyszno, moje dzieci jã uwielbiajōm i już wōm pokazuja, co bydymy robić, co bydymy potrzebować. I tak, bydymy potrzebować dynia, tako to je Hokkaido. Myślã, że sie tak, tyż tak w Polsce nazywo, niy wiym dokładnie. Ta dynia można jeść ze skōrkōm. Z tego bydymy potrzebować 500 gramōw. Jŏ sie potym ôbiera i, znaczy niy ôbiera, no wydrōnża pestki i ôberzã, ôdmierza sie potym. Tu mōm trzi kartofle duże. Niy wiym, czy wszyjske bana potrzebować. Może zrobia tak. Dwa średnie kartofle do zagynszczynia. W sumie w przepisie, co jŏ mōm, niy było tych kartofli, ale jŏ sie wziōna tak do zagynszczynia. Jedna cebulka do podsmażynia. Trocha masła, żeby podsmażyć ta cebula. Tu mōm pomarańcza jedna, z tego sie wycisna sok. Tu mōm mleko kokosowe. To je 400 ml. Jŏ w sumie do wszystko te 400 ml. Słōneczko. Jŏ do całe 400 ml, bo co potym zrobia? Niy mōm nic. Musza brzuch zakryć. Niy mōm nic teroz, żeby z tym z resztōm zrobić. No to także do całe 400 ml. Jak niy mocie mleka kokosowego, to dejcie śmietana kremōwka. To jedyn kubek. Tu mōm 250 ml rosołku. To sie wziōn na kostka rosołkowo i zalołach sie wodōm. Niy ma co godać, jedna pomarańcza, z tego sie sok wycisna. I potym przyprawy: sōl, pieprz, pōł łyżeczki curry i potym tam jeszcze pōł łyżeczka cukru bydymy potrzebować. Tak, nŏprzōd sie wydrōnża te pestki, ôdmierzam sie, ôbiera kartofle, cebula pokroja i dalej wōm potym pokŏzã. Jŏ sie cebula podsmażyła, te masło sie tu wciepłach i teroz bana ta cebulka tak troszka podsmaża. Tu sie dynia pokroja. Mi w sumie wyszło tak gdzieś 950 gramōw tej dyni. No, także kupcie sie malutko. Troszka sie ôstawiła. Jŏ miała w sumie takõ średniõ. Z tego bana ciasto piec. Do ciasta potrzebuja 250 gramōw. To wōm w nastympnym filmie pokŏzã. Tak, tu sie pokroja na małe kawałki. Jak mi sie ta cebulka troszka podsmaży, tak gdzieś 2-3 minutki, potym wciepna ta dynia. I przyprawia curry, indyjskōm śmierdzącōm przyprawōm i doprawia, i cukru.
Okej, może mogła sie wiyncyj garnek wziōńć. Teroz to tak podsmaża 2-3 minutki, abo 5 i potym dōm bryje. Okej, to sie tak troszka podsmażyło. Teroz wciepna dōm tukej tego rosołku. Zaraz sie wypłukōm. Kartofle sie pokroiła, to sie tyż tukej dōm. No jŏ wziōna take w sumie dwa średnie, bo że mōm tela dyni, to może niy bada tyle potrzebować. I cisna sie sok z cytryny. I teroz to tak bydymy gotować mniyj wiyncyj, aż ta dynia bydzie miynkŏ. Mie trocha mało. Jŏ sie doleja trocha wody. Tak, żeby to było przikryte, wszystko sie dolejcie wody. Potym sie do smaku doprawi wszystko. Tak, moja zupka fertig, to wszystko już miynke. No, zupa niy je fertig. To wszystko je miynke, teroz to trzeba wszystko spirować, zmiksować. Moja dynia już je tukej spirowanŏ. <laughs> Fajny sie krem zrobiōł. Jŏ musiała do tego tak gdzieś, no, 300 ml wody dolŏć, bo niestety to było za gynste, bo jŏ dała w sumie wiyncyj, roz tela wiyncyj dyni jak w przepisie, a za mało rosołku. Teroz tu wleja tyn kokos, te mleko kokosowe. Tu to sie na piec jeszcze. Tak gdzieś minutka podgotuja. Prziprawia sie pieprzym. I bydzie gotowe. Takie słōneczko. Prziprawia pieprzym. Wy sie tyż prziprawcie, posmakujcie, czy je wszystkigo wystarczajōnco. I zupka gotowŏ. Zupa podŏ ôczywiście z grzaneczkami. Jŏ sie tu chlyb tostowy pokroiła w kosteczka. Jŏ zawsze kroja ze skōrkōm, mie to tam niy przeszkadzŏ, to i tak sie fajnie upraży. Tu sie, no tak, dość ôleju na patelnia. Tu sie wciepna tego chleba.
To sie potym skurczy, może. No, jeszcze trocha wiyncyj tu. Jŏ lubiã, jak je taki fajnie uprażōny. I to teroz bydã tu fajnie prażyć na tym ôleju, no tak smażyć. Tak, moja zupka gotowo już. Tu sie do pora tych grzanecek, grzōnecek. Możecie sie śmietany jeszcze kremōwki tak dać, dwa, trzi kleksiki. Jŏ tak zostawiam. Pietruszka możecie sie do ôzdoby dać, abo co to tam. Tak, i smacznego. Te dyni to miałach tak gdzieś w sumie 1,5 kilo, bo jŏ tako średnio zawsze bera, niy no masło, niy no wiynkszo. To mi z tyj dyni dwa przepisy żech miała i z tej nie orężady, pomarańczy. Też możecie, jak weźmiecie ekologiczną, to możecie też dwa przepisy wziōńć. Sok do zupy, a skōrka możecie wziōńć do ciasta na przykład, niy? Także zanim wyciśniecie tyn sok, to sie ôczyści ta skōrka i do ciasta sie ôstŏwcie. Ekologiczne musi być, bez żŏdnych chemikaliōw. Tak, zupa była ôczywiście pysznŏ. Ciasto wōm pokŏżã w innym filmie, jak sie robi i no, to by było na tyle. Jak sie zaś podobało, lajkujcie, suba zostawcie, kto niy zostawił. Polubcie mie na Facebooku Kasia w małej kuchni i do nastympnego razu. Cześć!